Potrzebuję czegoś wyjątkowego, rozkazywała blondynka, aby porazić na wylot. Będę się poznawać z przyszłą teściową, muszę zrobić wrażenie. Jestem w stolicy zaledwie od 3 lat, wynajmuję pokój, ale wkrótce, myślę, przeniosę się do dobrego mieszkania w przyzwoitej dzielnicy. Grzebień wyślizgnął się z palców Tatiany Wasiliewny i z głuchym odgłosem upadł na podłogę. Klientka, starsza dama ze szlachetną siwizną, drgnęła i ze zdziwieniem uniosła brwi. Nic, nic, pospiesznie powiedziała Tatiana Wasiliewna, podnosząc i opłukując upadły przedmiot. Zamyśliła się. W lustrze odbijała się jej twarz z delikatnymi zmarszczkami wokół oczu. 50-letnią kobietę zdradzały nie tyle te zmarszczki, co zmęczony, pełen życiowej mądrości wzrok. Salon, arcydzieło, liczył się wśród 5 najdroższych. Ale zapytaj dowolnego znajomego Tatiany Wasiliewny, gdzie pracuje ich sąsiadka z 4. piętra, a oni bez wahania powiedzą, w zakładzie fryzjerskim na Związkowej. Tatiana Wasiliewna skrupulatnie podtrzymywała tę wersję. Wiktor Markowicz, jej mąż, nie rozumiał tej dziwności. Nie rozumiem, po co ten maskarad? Mówił, rozkładając ręce. Co w dobrym zarobku jest wstydliwego? Nie wstyd, a niewygodnie, sprzeciwiała się Tatiana. U nas na podwórku nauczycielka z pierwszego piętra. Tak jej za 20 lat stażu i 50 tysięcy nie płacą. A ja w tydzień tyle zarabiam. Nie ma potrzeby wprowadzać ludzi w zakłopotanie, nauczycielka wychowania fizycznego w tej samej szkole. Ale szybko uporządkowałam tę sytuację. Tatiana Wasiliewna zastygła. Jej serce zaczęło bić głośno. To niemożliwe. Jej Sieriożka spotykał się z Aliną już od roku. Przychodzili razem, robili plany. Ale ostatnio jej nie widać. I jak więc to uporządkowałaś? Ostrożnie zapytała Zoja. Olga roześmiała się z zadowoleniem. Kobiece sztuczki. Najpierw zaprzyjaźniła się z nim. Potem zaczęła szeptać, że Alinka w rzeczywistości nie jest taka. Utrzymuje kontakty z byłymi chłopakami. Kłamie mu. A potem to już kwestia techniki. Kilka wiadomości przypadkowo skasowała z jej telefonu, gdy była u niej w gościnie. Jego numer w jej telefonie powoli dodała do czarnej listy, gdy była w łazience. A sumienie cię nie gryzie? Zapytała Zoja. W końcu to koleżanka. A czego by mnie miało gryźć? Machnęła ręką Olga. Życie jest okrutne. Każdy za siebie. Elins oczywiście przykro, ale przeżyje. A ja tej szansy nie mogę przegapić. Mają wspaniałe, czteropokojowe mieszkanie na Związkowej. Ojciec jakiś inżynier przy pieniądzach. Matka też pracuje. Chyba jako fryzjerka. Tatiana Wasiliewna o mało nie upuściła buteleczki z lakierem. Nie było już żadnych wątpliwości.
Mowa o jej synu Sieriożce. Dlatego przestał wspominać Alinę. Dlatego stał się wobec niej chłodny. Dziś idę poznać się z rodzicami, kontynuowała Olga. Trzeba przecież zrobić dobre wrażenie. A potem ślub. Wtedy już na pewno się nie wymknie. Zwłaszcza jeśli dziecko zrobimy. Tatiana Wasiliewna poczuła, jak ogarnia ją lodowata złość. Ta kobieta cynicznie wykorzystywała jej syna, manipulowała nim, zniszczyła jego związek z Aliną. I po co? Dla mieszkania, dla pieniędzy. Mówisz, że dzisiaj jest to spotkanie z rodzicami? Zapytała Zoja, nakładając ostatnie poprawki. Tak, wieczorem, kiwnęła głową Olga. Sieriożka już ich uprzedził, że przyjdzie z dziewczyną. Tylko oni nie wiedzą, że nie ze swoją nudną ex, ale ze mną. Roześmiała się z zadowoleniem. Tatiana Wasiliewna odwróciła się, ukrywając płonącą twarz. Sama sięgnęła po telefon. Alina, to Tatiana Wasiliewna, mama Siergieja, pisała, odsuwając się na bok. Czy mogłabyś przyjść do nas dziś wieczorem o 7:00? Odpowiedź nadeszła niemal natychmiast. A Sieriożka wie, on nie ma nic przeciwko temu. Tatiana odpisała. To dla mnie bardzo ważne, proszę. Dobrze, przyjdę. Tatiana Wasiliewna wróciła do swojego fotela, obserwując kątem oka Olgę. Skąd ona ma wiedzieć, jak wygląda matka Siergieja? Wieczór zapowiadał się interesująco. Tatiana Wasiliewna stała przy kuchence, mieszając barszcz. Wiktor Markowicz, siedząc przy kuchennym stole, szeleszczał gazetą. Już po raz trzeci czytasz tę samą stronę, zauważyła Tatiana Wasiliewna, rzucając okiem na zegar, za 27. A ty po raz trzeci grozisz łyżką barszczowi, odparł mąż. Co się stało? Problemy Sieriożki, westchnęła. Tylko on jeszcze o tym nie wie. To jego nowa dziewczyna, awanturnica. Wykorzystuje naszego syna. Skąd to wiesz? Dziś podsłuchałam ją w salonie. Wszystko się zgadza. Sieriożka, Alina, nauczyciel fizyki, nawet matka fryzjerka i czteropokojowe mieszkanie na Związkowej. I co zamierzasz? Zaprosiłam Alinę, odpowiedziała prosto Tatiana Wasiliewna. Wiktor Markowicz nie zdążył zaprotestować, gdy rozległ się dzwonek do drzwi. Byle tylko się nie rozsypać, upomniała się w duchu Tatiana Wasiliewna. Spokojnie, rozsądnie. Niech sami się z tym uporają. Donośny głos dochodzący z przedpokoju wyrwał ją z zamyślenia. A więc to pan Wiktor Markowicz. Oj, a jakie wy macie przestronne mieszkanie. Ile tu pokoi? Nie uwierzycie, całe życie marzyłam o takim.
Do kuchni wszedł Sieriożka. Wysoki, niezgrabny młody człowiek o mądrych oczach. Za nim podążała jaskrawa blondynka w krótkiej sukience. Ta sama Olga z salonu, tylko z wyszukaną fryzurą. Mamo, wydusił Sieriożka, to Olga, moja dziewczyna. Pewnie dokończyła ta. Szeroko się uśmiechając. Sieriożka tyle nam o was opowiadał. Tatiana Wasiliewna milcząco uścisnęła podaną dłoń. Spojrzenie Olgi przesunęło się po jej twarzy bez cienia rozpoznania. Zapraszam do stołu, zaprosiła gospodyni, wskazując na zastawiony stół. Ale ten serwis. Zachwycała się Olga, kręcąc w dłoniach porcelanową filiżankę. Pewnie strasznie drogi. Synku, a Elini nie widziałeś? Zapytała Tatiana Wasiliewna. Sieriożka zaskoczony zakaszlał, po czym odchrząknąwszy, zaczął mówić. Mamo, tato, nie mogłem się dodzwonić do Elini. Przestała odpowiadać na moje wiadomości. I w ogóle, chyba do siebie nie pasujemy. Oczywiście, że nie pasujecie, wtrąciła Olga. Ona jest taka nudna. Tatiana Wasiliewna wstała. Przepraszam, muszę na chwilę wyjść. Wychodząc na korytarz, przywarła do wizjera w drzwiach. W końcu pojawiła się drobna sylwetka w skromnej sukience, Alina. Tatiana Wasiliewna bezszelestnie otworzyła drzwi i natychmiast przyłożyła palec do ust, dając znak, by milczała. Dzień dobry, szepnęła Alina. Co się stało? Cicho, syknęła Tatiana Wasiliewna. Sieriożka przyprowadził Olgę. Naopowiadała mu różnych rzeczy o tobie. Kasowała jego wiadomości z twojego telefonu. Blokowała twój numer w jego telefonie. Alina zbladła. To niemożliwe. Olga, przecież to moja najlepsza przyjaciółka. Chodź, zdecydowanie powiedziała Tatiana Wasiliewna. Tylko nie zdradzaj mnie od razu. Po prostu milcz i słuchaj. Gdy weszły do kuchni, Olga ożywiona coś opowiadała. Sieriożka i Wiktor Markowicz słuchali z uprzejmym zainteresowaniem, a oto i ja, oznajmiła Tatiana Wasiliewna. I nie sama. Spójrzcie, kto do nas przyszedł. Olga zakrztusiła się herbatą. Alina, co ty tu robisz? Zaprosiłam Alinę, spokojnie odpowiedziała Tatiana Wasiliewna, sadzając dziewczynę obok siebie. Zaprzyjaźniłyśmy się, gdy spotykała się z Sieriożką. Sieriożka wyglądał na całkowicie zdezorientowanego. Wiecie, powiedziała Tatiana Wasiliewna, miałam dziś na pracy naprawdę ciekawy dzień. Mamo, może nie teraz. Próbował wtrącić się Sieriożka.
Nie, nie, posłuchaj. Do mojej koleżanki w salonie przyszła dzisiaj młoda, jaskrawa dziewczyna i podczas układania fryzury bez przerwy mówiła o swoich planach, jak chce uwieść zamożnego młodego człowieka dla mieszkania, jak odebrała go swojej przyjaciółce, jak kasowała jej wiadomości z telefonu i blokowała jej numer w jego telefonie. W kuchni zapanowała cisza. I co za zbieg okoliczności. Nauczyciel fizyki, nauczycielka wychowania fizycznego, fryzjerka matka i czteropokojowe mieszkanie na Związkowej. Ciekawe, prawda? Olga z hukiem upuściła widelec i jej twarz pokryła się plamami. Źle wszystko zrozumieliście, wyrzuciła z siebie. To nie tak. Sieriożka. To wcale nie tak. Olu, powiedział powoli, o czym mówi ta mama? To prawda? Oczywiście, że nieprawda, zapiszczała Olga. To Alinka wszystko uknuła, żeby nas skłócić. Ale Sieriożka i Alina już grzebali w swoich telefonach, sprawdzając zablokowane numery i porównując wysłane i odebrane wiadomości. Olu, cicho powiedziała Alina, dlaczego tak ze mną postąpiłaś? Przecież uważałam cię za najlepszą przyjaciółkę. Jaką ja ci niby przyjaciółka? Warknęła Olga. Każdy za siebie, Alinka. A ty tylko marudzisz. Ach, mamusia mnie samotnie wychowuje. Ach, pensja mała. Trzeba było działać, a nie mazać się. Sieriożka wstał od stołu. Dlaczego to zrobiłaś? Parę wiadomości skasowała, wykrzyknęła Olga. Ja po prostu chciałam być z tobą. To chyba nie przestępstwo. Przestępstwem jest zdradzać przyjaciół, cicho powiedział Sieriożka. Kłamać i manipulować. Idźcie wszyscy do diabła, ryknęła Olga. Siedzicie tu święci, a ja chcę normalnie żyć, w normalnym mieszkaniu, z normalnymi pieniędzmi. Chwyciła torebkę i wybiegła. Po chwili trzasnęły drzwi wejściowe. Alina cicho szlochała. Sieriożka usiadł obok i ujął ją za rękę. Alina, wybacz mi. Jestem takim idiotą. Dlaczego milczałaś? Dzwoniłeś, szlochała. A potem przestałeś. Pomyślałam, że to koniec nas. Zablokowała twój numer, gorzko powiedział Sieriożka, a ja uwierzyłem, że mnie ignorujesz. Tatiana Wasiliewna spojrzała na męża. Wiktor Markowicz skinął głową i wstał. Chodź, Taniu, powiedział cicho. Dajmy młodzieży porozmawiać. Już w korytarzu szepnął, okazujesz się prawdziwą reżyserką. Tatiana Wasiliewna uśmiechnęła się. Po prostu kochająca matka, która nie chce, by jej synem manipulowały oszustki. Z kuchni dochodził głos syna. Alina, tak za tobą tęskniłem. Sieriożka, głos Elini drżał. Ja też tak za tobą tęskniłam.
Myślę, że jej wszystko się ułoży, powiedziała Tatiana Wasiliewna. Podeszła do okna. Gdzieś tam właśnie błąkała się Olga, zła i rozczarowana. Tatiana Wasiliewna nawet trochę jej pożałowała. Z kuchni dobiegł śmiech Sieriożki i Elini. Niech się śmieją, niech żyją i kochają. Przecież miłość to jedyne, co ma sens w tym szalonym świecie.